E, Michał, takie pytanie z Polski B. Powiedz, co oznacza tytuł You Can Dance? E, Po kolei wyraz po wyrazie, jakbyś rozszyfrował dla naszej publiczności, co?
Mhm.
Prosimy.
O Jezu, znowu. Dobra. Więc tak, you can dance. You to jest po prostu, dance to wiadomo, taniec.
Mhm, mhm. Mhm.
A can to taki ozdobnik, jak w tańcu. <laughs> Tak to jest już w tańcu.
Mhm, mhm. Mhm.
Są ozdobniki, więc can ozdobnik.
Mhm.
You can dance.
W ogóle lubisz takie ozdobniki w tańcu i w ogóle w życiu?
Oj, <laughs> nie złapiesz mnie.
No proszę cię, no. <laughs> Proste pytanie, czy lubisz ozdobniki?
<laughs>
Czy lubisz ozdabiać sobą różne rzeczy albo kogoś ozdabiać yy, ozdobnikiem?
Y, czy to znowu jest pytanie o mój związek z piaskiem? Słuchajcie, mam fajną historyjkę, taką zabawną. Chcecie usłyszeć?
Prosto z Nowego Jorku.
<laughs> No.
Kojarzycie Nowy Jork w U S A?
Nowy Jork.
Sara, podobno jesteś autorką projektu reformy odzieżowej.
Yy...
Coś więcej o tym tajnym projekcie?
Wiesz co, chodzi o to, że jest dyskomfort, kiedy się staje na przejściu dla pieszych obok kogoś, kto zapłacił za koszulkę tylko dwadzieścia złotych przy mojej wartej dwa tysiące euro.
Mhm. No tak.